Wyobraź sobie mroźny zimowy wieczór tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w małym, nadmorskim polskim miasteczku. Delikatnie padający śnieg pokrywa brukowane uliczki cienką, białą warstwą. Powietrze jest rześkie, a w wiosce panuje cisza przerywana jedynie miękkim skrzypieniem śniegu pod stopami. Wśród tej ciszy pojawia się mężczyzna. Jest niezwykle radosny, wręcz nienaturalnie. Jego ubranie jest podniszczone i lekko osmalone, wełniana kamizelka, spodnie, koszula, ale brak tu ciepłego płaszcza, który chroniłby go przed przenikliwym zimnem. Mimo to kroczy sprężystym krokiem, niemal tańcząc, a pod nosem nuci wesołą melodię. Jego dłonie są uniesione na wysokość ramion, a palce od czasu do czasu strzelają w rytm niesłyszanej piosenki. Oczy mężczyzny są szeroko otwarte, zbyt szeroko, a uśmiech rozciąga się na twarzy w sposób, który wywołuje dreszcz na plecach. To uśmiech, który wręcz sięga oczu, nieszczery, niesamowity, plugawy. Jego włosy sterczą dziko w dwóch różnych kierunkach, co dodaje mu jeszcze bardziej dziwacznego wyglądu. Tańcząc przemierza ulicę, aż zauważa małą dziewczynkę. Ta stoi w drzwiach jednego z niewielkich domów, ubrana jedynie w piżamę. Ma zamknięte oczy, a jednak odwraca głowę w stronę mężczyzny, jakby go widziała. Jego uśmiech rozszerza się jeszcze bardziej niemożliwie wręcz, aż kąciki ust niemal dotykają oczu. Scena zaczyna migotać, jak stara taśma filmowa przeskakująca klatki. Błyski czerwieni, czerni i bieli atakują twój wzrok. Potem cisza. Brukowane uliczki są puste, z wyjątkiem nietkniętej piżamy dziewczynki. Ubranie leży na ziemi. Wiatr się wzmaga, niosąc ze sobą prześladującą melodię, którą nucił mężczyzna. Słychać też strzelanie palcami. Czy to dzieło mężczyzny, a może tylko jakaś ułuda?